Niedoszły minister finansów Bogusław Grabowski, Rada Gospodarcza przy premierze. Dzień dobry.
Dzień dobry, OMC.
Śmieje się pan, ale pan nie protestuje. Byłem ciekawy reakcji.
Dlaczego?
No, bo coś z tym ministrem finansów było na rzeczy.
No ja już jestem przez media tak często nominowany na różne stanowiska, które są do obsady.
Miał pan być premierem nawet kiedyś.
No właśnie, i premierem kiedyś miałem być, i szefem Narodowego Banku Polskiego.
Lansujemy pana, lansujemy pana i co?
I co? No są lepsi. I Mateusz Szczurek uważam, że będzie świetnym ministrem finansów.
Ale był pan rzeczywiście bliski zastąpienia Jacka Rostowskiego?
No oczywiście, że jeżeli się jest gdzieś zaangażowanym w sprawy publiczne, jestem członkiem Rady Gospodarczej, jestem ekonomistą, pełniłem różne funkcje przecież czy właśnie w Radzie Polityki Pieniężnej, no to komentarze zmierzają ku takim osobom, ale dlaczego nie wyszło?
Ale coś nie wyszło?
Ja ani nie.
No, pytam właśnie, czy było tak, że już pan trzymał tę prawie że nominację w ręku i powiedzieli nie, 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 jednak postawimy na młodszego?
<laughs> Nie. Bardzo słusznie, że od samego początku pan premier zdecydował się postawić na to młodsze pokolenie. Uważam, że to jest bardzo dobre posunięcie.
Czy pan był kandydatem rezerwowym ze starszego pokolenia?
Nie sądzę, żeby premier miał jakichś rezerwowych kandydatów.
A rozumie pan, dlaczego Jacek Rostowski odszedł?
Rozumiem.
Dlaczego?
Rozumiem, dlatego, że w Polsce być ministrem finansów dobrym, ja powtórzę to, bo już powtarzałem. Uważam, że pan minister Rostowski był najlepszym ministrem finansów od procesu transformacji, czyli od 1989 roku.
Czyli przebił Balcerowicza?
Ale w ogóle oczywiście, że tak. Mało tego, był w Polsce być ministrem finansów przez 6 lat w naszym otoczeniu społecznym, medialnym, to jest naprawdę ogromna odpowiedzialność. Wiadomo, że łaska Polaka na pstrym koniu jeździ, ale dodatkowo przeprowadził Polskę przez najcięższy kryzys w gospodarce światowej od 29 roku.
Tylko że wie pan, z pozycji obserwatora to wygląda tak. 9 miesięcy temu Jacek Rostowski był na tyle dobry, zaufany, na tyle twardo osadzony na swoim stanowisku, że zostawał wicepremierem. Mija 9 miesięcy i premier żegna się z nim, właściwie nawet nie mówiąc, co się stało.
Dlatego, że wydaje mi się, że obie strony doszły do wniosku. Przede wszystkim wicepremier Rostowski przecież mówi w swoim wywiadzie. On uważa, że jego misja została wypełniona, ale w pewnym sensie miał prawo być bardzo zmęczony tym całym okresem sprawowania swojego urzędu.
A nie jest tak, że po nowelizacji budżetu tej wakacyjnej coś pękło, coś się skończyło i wypaliło się przede wszystkim zaufanie na linii Tusk-Rostowski?
Nie sądzę, żeby ta nowelizacja budżetu w czymkolwiek zmieniała sprawę. Tak naprawdę sytuacja, która doprowadziła do tej nowelizacji budżetu, była bardzo zbawienna dla naszych finansów publicznych, ale przede wszystkim dla polskiej gospodarki. Dzięki temu, że budżet był taki przyjęty w 2012 roku, jaki był, a później został znowelizowany, polska gospodarka teraz przyspiesza.
To kończąc wątek Rostowskiego, co z nim dalej? Europarlament, a może Rada Polityki Pieniężnej, bo jest wakat po Zycie Gilowskiej.
No oczywiście może pełnić wszystkie funkcje. Moim zdaniem jest predestynowany do tego, żeby reprezentować Polskę w na wysokich funkcjach w strukturach europejskich.
Ale widzi pan taką funkcję już rysującą się?
Na razie pewnie nie, ale przecież będziemy mieli wybory parlamentarne za rok, później nowy skład komisarzy.
I wtedy Jacek Rostowski rozbłyśnie.
Moim zdaniem jest naprawdę predestynowany do tego, żeby pełnić tam bardzo poważne role.
Czyli nowy Lewandowski to Rostowski.
Na przykład.
No to teraz o tym przychodzącym. Znaku zapytania, jak wielu mówi o Szczurku. Dla pana też to znak zapytania?
Nie. Ja już wielokrotnie się wypowiadałem przy poprzednich nominacjach do Rady Polityki Pieniężnej, że mamy bardzo dobre, młode pokolenie ekonomistów. Młode. Oczywiście teraz mówimy, że to jest młode pokolenie, bo pan minister Szczurek ma 38 lat. Ja chcę przypomnieć, że 38 lat miał Lech Wałęsa, jak został szefem 10-milionowej Solidarności.
No ale jego historia wyniosła do tego stanowiska, a nie demokracja.
Ale wielu, proszę, Jan Krzysztof Bielecki, 39 lat, jak został premierem, zawsze historia wynosi. Dlatego uważam, że czas, żeby w Polsce historia zaczęła wynosić do bardzo poważnych ról takich ludzi jak właśnie Mateusz Szczurek, jak minister Kosiniak-Kamysz. To jest świetnie przygotowane do wypełniania swoich funkcji młode pokolenie.
Absolutnie jestem za młodością, tylko zastanawiam się, czy człowiek wzięty tak kompletnie spoza polityki może w tej polityce zająć rolę tego, który walnie pięścią w stół, jak mu się coś nie będzie podobało. Czy nie będzie skazany na to, że musi antyszambrować u polityków.
Ja rozumiem, że tutaj jest znak zapytania i nikt na to pytanie nie odpowie, dopóki nie zobaczy, tak? Też się wydawało, że pan minister Rostowski być może wzięty spoza polityki nie będzie potrafił uderzyć pięścią w stół, ale później jak zaczął parę razy właśnie, no to wtedy, że politykuje, że mu się polityka spodobała.
Jak zaczął walić?
My jesteśmy Polacy malkontentami, zrzędami i wszystko, co jest, wszystko nam się nie podoba.
Możemy liczyć, że obniży Szczurek podatki?
Nie, nie możemy liczyć i mam nadzieję, że tego nie będzie robił w najbliższym okresie czasu. Dla stabilności finansów publicznych. Polskie podatki nie są, ja wiem, że teraz wszyscy powiedzą, że nie mam racji, polskie podatki nie są bardzo wysokie, a stabilność finansów publicznych jest podstawowym kryterium podejmowania decyzji.
Ale może obniżać podatki i ciąć wydatki. Można by.
Można by, ale wątpię, polskie wydatki publiczne całego sektora finansów publicznych w relacji do PKB, do produktu krajowego, są poniżej średniej dla całej Unii Europejskiej. A przecież współfinansujemy ogromnym wysiłkiem te napływy środków unijnych na infrastrukturę chociażby.
OFE to już nie będzie problem Szczurka, ustawa jest w Sejmie, Sejm będzie sobie z nią radził. A widzi pan coś takiego, co Szczurek podobnego, reformatorsko-rentalno-emerytowego powinien zrobić?
Tak jest, tak jest. Uważam, że teraz w spokoju, względnym spokoju, dlatego że budżet już jest na półce w parlamencie, ustawa o OFE jest na półce w parlamencie, to pan minister razem z panem ministrem Kosiniakiem-Kamyszem powinni się zająć następującą kwestią. 80% deficytu całego sektora finansów publicznych jest generowane przez system emerytalno-rentowy. To nie tylko przywileje emerytalne, tak jak niektórzy sądzą, ale przede wszystkim ogromny deficyt Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, który wynika między innymi z tego, że ponad 5 milionów ubezpieczonych płaci składki, te daniny publiczne do systemu z 14 milionów 800 świadczeń uprawnionych.
uczestników tego systemu w oderwaniu od swoich dochodów.
Czy podwyżka składek?
To trzeba... Nie, urealnienie, zmiana systemu, że nie może być, to nie jest prosty proces, bo w tym procesie można, że tak powiem,
Urealnienie składek. No ale od kogo można by wziąć więcej, pańskim zdaniem?
od znacznej części po trochu, ale oczywiście od tych, którzy mają największe dochody, a płacą składki od bardzo niskich. Czyli na przykład, jeżeli taksówkarz płaci tyle samo do systemu emerytalnego, co prowadzący działalność gospodarczą, którego dochody, nie przychody, a dochody do opodatkowania są ponad 100 tysięcy miesięcznie, to to można naprawdę zmienić.
Co pan wyczytał z tego pliku kartek, którym w sobotę machał premier? Co to jest w ogóle? Co to za plan cywilizacyjnego skoku?
Ja patrząc na skład nowego rządu i decyzję pana premiera, widzę ewidentnie jasną wizję. Jak ktoś jej nie widzi, to znaczy, że ma problem ze wzrokiem, a nie premier.
Pieniądze unijne przede wszystkim.
Wielu komentatorów ma problem ze wzrokiem, a nie premier z wizją. Wizja jest prosta. Najważniejsze dla Polski cywilizacyjnie na najbliższe lata to jest wykorzystanie, mądre wykorzystanie środków unijnych. I tutaj nominacja i połączenie tych resortów pani minister Bieńkowskiej jest oczywiste. Ale druga rzecz to jest wektor na następne dekady. To są łupki. Żebyśmy wiedzieli, czy one są i czy możemy z nich skorzystać.
No ale co to za plan rozpisany na miesiące, jak mówi premier, plan rządzenia i plan cywilizacyjnego skoku? No co tam jest? Bo wykorzystanie środków unijnych, zgoda, wiadomo. Łupki, wiadomo. Ale co jest w tym planie?
No ale to nie jest takie wiadomo, wiadomo, ale żeby to wykorzystać, to trzeba mieć właśnie na miesiące porozpisywany plan.
Ale jest tam jakiś konkret w tym planie? Że trzeba brać z Unii, to wiemy, ale konkret rządzenia, konkret ustawowy, konkret reformatorski?
No dobrze, ale <laughs> żeby brać z Unii, to trzeba brać na konkretne projekty. Trzeba przemodelować te projekty tak, to już nie autostrady, ale to jest gospodarka oparta na wiedzy. Ja oczywiście w infrastrukturze kolejnictwo przed inwestycjami drogowymi. To jest takie inwestycje w drogownictwo, które później się będzie samofinansowało w utrzymaniu tych dróg. Jeżeli chodzi o łupki, to jest bardzo skomplikowany system regulacji, który musi przyjść przed ogromnymi inwestycjami zagranicznymi w ten sektor.
I to jest w tym pliku kartek, który machał premier w sobotę?
Tak mam nadzieję.
Bogusław Grabowski, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.